Cześć widzowie, dzisiaj zrobię tier listę wszystkich zadymiarzy w Brawl Stars, bo mój kanał ma już 2 lata. Bo dzisiaj jest 11 listopada, a założyłem ten kanał 11 listopada 2023. Dobra, zaczynamy, żeby nie przedłużać. Zostawcie tylko łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakiś komentarz, bo lubię czytać komentarze. 8-bitowiec, taki średni. Trochę wolny. Ogólnie byłby mocny, gdyby nie był taki wolny. Amber. No, Gold, dobra. No tyle bije. Jak się skończy amunicja, to już trochę słabo. No ale chwilę się naładuje i już. Od nowa jest mocna. Aż nie za dobry. Nie jest aż taki słaby. Według mnie. Każdy mówi. Barley. Rzadko nie gram, słaby raczej. B. Mocna, ale nią jakoś nie gram. Ale no jest mocna. Belle, taka nie za dobra. Jest dużo lepszych postaci na daleko. Na przykład B. Bibi <clears throat> mocna. Fajna jest. Jeszcze całkiem niedawno jej nie lubiłem, ale teraz muszę przyznać, że fajna. Dużo zadaje, ma dużo życia. Teraz Bonnie. Ma daleki zasięg, wyskakuje, taka średnia. Też rzadko ją grał. Bo Goat potężny jest. Te miny strasznie wkurzają, jak się z przeciwnikiem. Brock mocny. W sumie całkiem szeroki ma ten atak i daleki. Jeszcze zostawia ogień. Ult ma mocny. Bull po tym, jak to, buffie. No już mocny. Mogę go dać na mocny. Buzz też mocny. Nie wiem, co tu więcej dodać. Byron taki nie za dobry. Niby może leczyć, ale samemu to za dużo nie zrobi przeciwnika. Carl. Carl średni chyba. No średni. Ja go nawet lubię. Colette. No Goat. Potężny jest. Dużo zadaje. Colt też. Ma daleki zasięg. Zadaje bardzo dużo. Super atak ma potężny. Kruk, no też. To moja w ogóle pierwsza legenda w życiu. Bardzo dawno ją trafiłem. Chyba w 2021? No, już miałem. Chyba z dużej skrzynki ją trafiłem. Jeszcze były. Chyba tak. Ja się wtedy ucieszyłem. Daryl mocny.
To jest moja pierwsza postać, na której miałem 20 klasę, jak jeszcze były, wiecie, były te stare. Jeszcze trzeba było mieć 500 pucharów, żeby mieć, a nie jakieś tam 300. Edgar, no mocny. Tylko że nie za bardzo go lubię, rzadko nim gram, ale mocny. MZ, no też mocna. Jak ma się tak na końcu tego ataku, się ładnie to zdajesz 3 razy. Eevee taka, no słaba. Nie lubię za bardzo. Kieł mocny. No może na go. Dobra na goat. Potężny jest. No mocny. Trochę bardziej niż mocny. Frank. Fajny. Po tym buffie, który już całkiem dawno. Jakby nie patrzeć. Gale. Też mocny. Bardzo fajny. Taki idealnie zbilansowany. Jean. Taki średni. Kiedyś jeszcze bym go dał na słabego jeszcze rok temu, ale teraz go doceniam. Fajny jest całkiem. Ja gram nim raczej rzadko. Griff. No mocny. Pamiętam w ogóle jak jeszcze go dodawali. I chwilę potem jak go dodali, to go trafiłem. Gdzieś tam. Grom. Całkiem mocny. Z tych takich artylerii. Dobrze. No to jest chyba najmocniejszy. Prawie. Jackie nie za dobra, tak szczerze. Nigdy jej nie lubiłem. Janet. Słaba, nie no, ten ult jest całkiem fajny akurat. Nie za dobry. Jessie Goat. Bardzo mocny jest, tym bardziej na safe. Po tej, wiecie, tej aktualizacji, że safe ma takie tarcze, to już aż taka mocna nie jest. Wcześniej tak szybko rozwalała. Leon. No taki średni. Jak na legendę to nie jest jakiś potężny. Kiedyś był, ale wtedy to jeszcze Brawl Stars nie grałem. Potężny. Bardzo późno go miałem. Bardzo późno go zdobyłem. Jak już dawno nie był mocny. Lou mocny. Te zamrażanie jest bardzo fajne. Max też mocno, no 4 amunicje. Szybko biega nawet bez ulta. A z ultem to już w ogóle. Dynamike. No Goat. Co mówić. Ten super atak ma taki potężny jeszcze, jak ja użyłem Star Powera. Mortis od razu Goat. Nie ma co dodawać, ma na nim tyle pucharów. Pan PS słaby. No po prostu. Może jeszcze te rzucanie, jak się wiecie, że jak walnie się w przeszkodę, to podskakuje, to jeszcze jest całkiem, całkiem. Ale oprócz tego to nie ma żadnych fajnych cech. Nani może mocny. Ale no bardzo dużo zadaje. Tylko tym super atakiem się trochę ciężko steruje. Nita taka średnia.
Na save kiedyś była mocna, teraz już nie aż tak. Otis. Ej, jak ja dawno nie grałem Otisem w ogóle. Aż go mam naprawdę długo, jak jeszcze były te chromatyczne kredyty. Nie wiem, czy jeszcze ktoś pamięta. No, średni taki. Nawet fajny. Super atak mocny. Pam, no słabo, no. Co mogę powiedzieć? Nie ma sobie nic takiego mocnego. Może ten super atak. I jedyny plus ten leczący super atak. Ale i tak leci na słaby. Penny. Taka średnia. Na gorącą strefę, na konkretną jakąś mapę. Albo na napad jest czasem całkiem mocna. Piper mocna. Tylko nie umiem nią grać. No ale mocna. Mimo wszystko. Poco taki średni. Nie no, może ostatnio chyba nim trochę zagrałem, ale tak rzadko nim gram. Mam już go tak długo i mam bardzo mało pucharów. Jak na to, ile już go mam. El Primo. No goat. Mocny jest. Rico. Mocny, ale nie umiem nim grać. Rosa. Nie no, mocna całkiem. Jak dla mnie. Wiem, że dużo osób jej nie lubi, ale jak dla mnie mocna. Serio. Właśnie na Rosie miałem pierwsze hiperdoładowanie w życiu. Ruffs. No słaby, co mogę powiedzieć. Chociaż umiem nim trochę bardziej odbijać niż Rico, no ale mimo wszystko jest słaby. Sandy. Nie no, co ja robię? Nie, mocny całkiem. Super tak też. Shelly. Nie no. Goat? No chyba dam. Jak dla mnie Lola słaba. Nie wiem. Słaba jest. Dobra, może nie za dobra. Już nie przesadzajmy. Jackie dałem na nie za dobre, a ją będę dał na słabe. Już nie przesadzajmy. Coś mi przeskoczyło. Gdzieś wywaliłem. Meg była. Jeszcze tylko ją gdzieś wywaliłem. Meg mocna. To jeszcze te dwa życia. Kiełek taki średni. Czasem mocny. To póki nikt nie podejdzie na blisko. To wtedy już nie żyje. Jeszcze na przykład taki Grom może sobie poradzić. Albo czasem Dynamike, ale on nie żyje. Ktoś z niego podejdzie na blisko. Spike taki średni. Ja jakoś totalnie nie umiem grać. Tak zadawać tych dużo obrażeń. Wiem, że niby zadaje najwięcej obrażeń w grze, ale ja nie umiem totalnie tak trafić. Squeak jak dla mnie mocny. Naprawdę. Nie wiem, co ludzie mają, że go nie było. Za bardzo.
Ile ja w ogóle postaci dałem na mocno? Stu, no Goat. Skillowy, ale Goat. Surge też. To w ogóle moja ulubiona postać. Na Mortisie jakoś tak wyszło, że mam więcej pucharów. Ale Surge jest moją ulubioną postacią. I w ogóle jego skin, ten taki jakby rycerz, tylko czerwono-żółty, ten nowszy, pasuje mi do stylu mojego konta. Tara taka średnia. Rzadko nią gram, ale no jest całkiem mocna. No, nie tak, żeby dać na mocno. Rzadko nią gram całkiem. Tick. No taki średni. Ten jego ult jest fajny. Tylko tak samo jak z kiełkiem. Jak ktoś do niego podejdzie na blisko, to już nie żyje. Gaz po tym buffie jest całkiem mocny. Mogę być mocny. Sam taki nie za dobry, ale czasem jest mocny. Buster no taki średni. W ogóle nie gram. W Chesterze to wczoraj sobie przypomniałem w ogóle, że go mam. Nawet nie, że zagrałem, ale sobie przypomniałem w ogóle, że go mam. W ogóle nim nie gram, ale jakby nie patrzeć, jest mocny. Gray bardzo skillowy, taki średni. Jak się umie grać, to jest potężny. Jak nie, to nie ma co go w ogóle brać. Menda nie no, mocna. Całkiem. Jak się trafi tym ultem, to naprawdę można namieszać. RT Goat. Bardzo mocny. Willow taka średnia. Chociaż przejmowanie zadymiarzy jest całkiem fajne. I bicie nim jako sojuszników. Hank taki nie za dobry. Na słabego go nie dam. Maisie. Ostatnio nią w ogóle nie gram. W sensie, no może nie, w ogóle, nie, że w ogóle nie gram, ale rzadko nią gram. Ale leci na Goat. Cordelius mocny. Na Goat go nie dam, ale mocny. Doug na Goat. Potężny jest. I to nawet przed hiperdoładowaniem. Pearl też. Nią tu już w ogóle nie gram. No ale no może dobra, mocny. Na Goat nie zasługuję. Trochę za dużo na tym Goacie. Chuck to właśnie średni, bo jak nie gra się na napadzie, to nic się nie zrobi. Jak się gra na napadzie, to jest się najlepszy. No, na zbiorach klientów też jest całkiem fajny. Charlie. O, Buzz Astral jest? Tak nie założyłem. Już nie zapomniałem w ogóle. Charlie, no słaba. Dużo nie robi. Jeszcze trochę mnie wkurzę tym kokonem, jak gram przeciwko nią. Ale dużo nie robi. Miko. No taki średni. Bardzo długo mu się amunicja ładuje. Kit. Dopiero go dostałem wczoraj. I wczoraj nie w ogóle nie grałem, dzisiaj zagrałem dwie rundy. Taki średni. Nie no, mocny. Nie wiem, coś mi w ogóle nie wyszło. Za bardzo grałem nim. Ale że to była pierwsza klasa, to nawet. W sumie, że ja pierwszą grę jakimś zadymiarzem przegrałem. Kitem. Przegrałem pierwszą grę. To jest w ogóle możliwe. Larry, Lori.
Nie no, mocni są całkiem. Najpierw jak ich, tak jakby, jak wyszli, to ich od razu odblokowałem. Jakoś, ale nie wydawali mi się mocni, ale teraz mocni. Angelo, taki średni. Trzeba długo, jak się trafi, to jest całkiem fajny. Ale jak się nie trafi, to trzeba od nowa długo ładować i jeszcze zabije inny zadymiarz dwa razy. Melodii taka średnia. Oprócz zadymy, no może na napad się jeszcze nadaje. Draco, no mocny całkiem. Jak ma się jeszcze ten Star Power, że leczy. Zresztą ten drugi też jest całkiem fajny. Lily mocna, tylko właściwie ostatnio jakoś tak o niej zapomniałem. O Berm sobie właśnie niedawno przypomniałem. Ale i tak jest średni. O Clancy też w ogóle zapomniałem, nie za dobry. Znaczy, jak się naładuje te lepsze, te wyższe jakby żetony, to jest mocne, ale niech strzela to jedną kulką, to jest do niczego. Moi średni. Mało zadaje. Aż ult ma akurat mocny. Kenji Goat. Potężny jest. Juju niedawno odblokowałem, jest taka średnia. Nie dobra. W sumie ma mocny super atak. Shade też mocny. Buzz Astral, no był goatem. No, on był potężny. Nikt mi nie powie, że nie. No, Merple. W ogóle o nim zapomniałem. Właściwie teraz patrzę, ja o połowie zadymiarzy zapomniałem. A mam wszystkich oprócz Ziggy'ego i tej nowej. Nic zapomniałem, jak się nazywa. Coś na my chyba. Średni. Taki średni. Oli. No dobra, średni. Też nie jakoś często nie gram, ale nim już trochę częściej. O Finksie zagrałem 3 rundy chyba i zapomniałem. Pamiętacie? Chyba 30 tysięcy pucharów nie wbiłem, wydaje mi się. Ale mimo wszystko jest całkiem mocne. Lumi. No, mocno całkiem w sumie. O J-Jongu też <laughs> ostatnio zapomniałem. Na początku nim grałem, jak dostałem, to sporo grałem, a też zapomniałem. Ostatnio, no całkiem mocny. Super taki, że leczy albo przyspiesza. Case! No mocna, nie wiem, tak wszyscy mówią, że potężna, aż taka nie jest. Potężna, jak każdy mówi. Nie wiem. Ali, no goat. Potężny jest. Trunks, mocny całkiem. Dużo zadaje. I jak jest taki na przykład jeden blok, to można stanąć przy ścianie i ubijać kogoś. Ona, nie grałem nią, nie mam jej, ale zawsze mnie załatwia, więc chyba goat. Wydaje mi się. Ziggy, taki mocny. Testowałem go. Ten super atak to jakieś szaleństwo. To pa widzowie, jak jeszcze nie zostawiliście, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakiś komentarz.
Mój kanał ma już 2 lata. Pa!